Raków Częstochowa jest gotowy wymanewrować Jagiellonię Białystok na rynku transferowym. Chodzi o usługi utalentowanego Dario Špikicia. To 26-letni lewy skrzydłowy grający dla Dinama Zagrzeb. Na początku lipca ukazała się informacja o zainteresowaniu Jagiellonii Špikiciem. O dialogu z udziałem przedstawicieli Jagiellonii Białystok w sprawie transferu Dario Špikicia poinformował Lorenzo Lepore. A w rozmowie TVP Sport temat potwierdził dyrektor sportowy polskiego klubu Łukasz Masłowski. Jednak nazwał go trudnym do zrealizowania z uwagi na aspekt finansowy. Nieco później na łamach serwisu Germaniak można było przeczytać, że piłkarz Dinama Zagrzeb nie jest zainteresowany przeprowadzką w takim kierunku i czeka na propozycje z lepszych lig. Tymczasem teraz Lepore dał do zrozumienia, że zawodnik prowadzi negocjacje z Rakowem Częstochowa. Właśnie tak to określił. Mowa o rozmowach skrzydłowego, czy też jego otoczenia z szefostwem wicemistrza Polski. 26-letni Špikić pierwotnie trafił do Dinama jako ośmioletni chłopiec w 2007 roku. W jego pierwszym zespole uzbierał dotychczas 146 występów, 20 bramek oraz 12 asyst. Oprócz krajowego podwórka w poprzednim sezonie pojawił się 5 razy na boiskach Ligi Mistrzów, gdzie mierzył się między innymi z Bayernem Monachium, Borussią Dortmund i Arsenalem. Zimą prawonożny zawodnik został wypożyczony do Arisu Saloniki. Tam wziął udział w 12 spotkaniach i dwukrotnie pokonał bramkarzy rywali. Kontrakt urodzonego w Zagrzebiu Chorwata obowiązuje do połowy 2027 roku.